No cóż, dobra, następne pytanie. Co wolisz, PlayStation czy Xbox? Nie wypowiadam się na to, ponieważ nie wypowiadam się, ponieważ nie miałem styczności. Wydaje mi się, że PlayStation jest lepsze, ponieważ jest, powiedzmy, ma lepszy sprzęt, tak mi się wydaje po prostu. I jak widziałem porównanie na przykład PS3 do Xbox 360, to PS3 wygrywało graficznie, a chyba o to chodzi, ponieważ no tak. No mimo wszystko chyba tak o to chodzi, chociaż nie wiem, czy na Xboxie nie jest płynniej czy coś, nie mam pojęcia, ponieważ ja się w to nie do końca zagłębiałem, nie miałem nigdy styczności z konsolami. Następne pytanie, jaki mam telefon? Tutaj znowu zapomniałem się przygotować, zaraz będę musiał sprawdzić na poczekaniu, ale powiem w międzyczasie, że nigdy nie zrozumiem, dlaczego ludzie się interesują tym, kto ma jaki telefon. Nigdy tego nie zrozumiem. Rozumiem jakiś komputer czy coś tam, ale telefon? Nie rozumiem, nigdy nie rozumiem interesowania się tymi telefonami. No ale cóż. Mam Samsunga Galaxy GT myślnik S5830. Jakby ktoś chciał. Gdzie byłeś i czy w ogóle byłeś za granicą? Byłem za granicą w następujących państwach. Niemcy, Wielka Brytania, Czechy, Słowacja, może Ukraina, chociaż chyba nie. No chyba tak, chyba nie wiem. No to w każdym razie tyle, więcej nie. I tylko, że na Słowacji byłem w taki sposób, że tylko tak jak czasem byłem w górach, to tak sobie przeszedłem na chwilę, dosłownie poza teren naszego państwa. A w Niemczech kiedyś byłem, aha, jeszcze byłem w Holandii, Belgii i Francji, ale w Holandii, Belgii i Francji byłem tylko przejazdem, jak jechałem do Wielkiej Brytanii, bo jechałem do Wielkiej Brytanii na zieloną szkołę. Kiedyś byłem na wczasach jeszcze z rodzicami, jak byłem bardzo mały, byłem w Niemczech na wczasach i w Czechach byłem też na zielonej szkole. No, tak to było. Następne pytanie. Czy byłeś, nie, jesteś osobą grubszą czy chudszą? Chudszą, niestety, chociaż nie chciałbym być taką grubą. Chciałbym być taki mniej więcej normalnym. To jest tylko, wiecie, jeszcze napakowany bardziej. Kogo najczęściej oglądasz? Z youtuberów zdecydowanie T-Volta. Zdecydowanie. Chociaż ostatnio też Atora sporo oglądam, ponieważ to jest moja nowa subskrypcja, w sensie wideoprezentacje. Ale to tak ostatnio, a ogólnie to T-Volta na pewno. Bo to jest w końcu moja inspiracja. Następne pytanie. Twój ulubiony gatunek filmowy. Twój ulubiony gatunek filmowy. Nie mam ulubionego gatunku, chociaż w sumie komedia. Komedia jest moim ulubionym gatunkiem filmowym, chociaż ja mało oglądam filmy. Chociaż filmy są zajebiste i w sumie nie wiem, dlaczego tak mało ich oglądam, ale mało oglądam. I twój ulubiony film? Myślę, że też do końca się nie mogę za bardzo wypowiadać, ale z tego co widziałem to tak mniej więcej, chociaż nie mówię, że to jest najlepszy film jaki widziałem i tak dalej, ale myślę, że ulubiony to jest W poszukiwaniu Świętego Grala. To jest zajebisty film Monty Pythona oczywiście. Jeszcze Poznaj moich Spartan jest fajny, Bad Grandpa jest fajny, a to wszystko są komedie, więc widzicie, ja raczej oglądam takie filmy, a takich innych to tak nie za bardzo.
Następne pytanie. Twoja pierwsza gra, to już mówiłem w poprzednim Q&A, już mi się nie chce na ten temat mówić, więc nie mówię. Twój ulubiony przedmiot w szkole. Znaczy, mówiłem na tym, że ja po prostu nie wiem, jaka to jest gra, już nie będę jej opisywał. Jak chcesz, to sobie zobacz poprzedni Q&A i tyle. Twój ulubiony przedmiot w szkole. Mój ulubiony przedmiot w szkole? Nie mam ulubionego przedmiotu w szkole tak naprawdę. Mam nadzieję, że niedługo, że w drugiej klasie mi dojdą ulubione przedmioty w szkole, bo wtedy już będę miał, wiecie, więcej pracowni, więcej praktyki, a nie tylko teorię, więc myślę, że będzie fajniej. Następne pytanie. Gdybyś miał zamieszkać na bezludnej wyspie, jakie 1000 rzeczy byś wziął ze sobą? Na pewno bym wziął jakieś 300 bochenków chleba, czy coś takiego. Albo może jakiś, nie wiem. No, ale są takie w folii bochenki chleba, takie, które się nie psują i nie czerstwieją. To takich bym wziął ze 300-400. Wziąłbym na pewno ze 200 konserw. To czekajcie, to powiedzmy 400 chlebów, 200 konserw. To jest około 600. Myślę, że wziąłbym sporo... Nie no, dobra, przesadziłem, może 300 chlebów. Myślę, że bym wziął 250 chlebów, 200... 100 konserw? Może? 100 konserw? Chociaż też może ze 250 konserw. 250 chlebów, 250 konserw. Sporo desek, jakichś gwoździ i myślę, że wziąłbym sobie jakiś dobry internet satelitarny i komputer, żebym mógł nagrywać. Więc łącznie z komputerem jakieś słuchawki, mikrofon i bym nagrywał, a w międzyczasie jakby się renderowało, to bym sobie budował tratwę z tych desek i gwoździ i narzędzi, bo narzędzia bym jeszcze sobie wziął. No to tak, jakbym miał wziąć 1000 rzeczy, no to pchi, 1000 rzeczy to można naprawdę dużo zrobić, żeby się jeszcze wydostać i tak dalej. Dobra, ulubiony typ muzyki. Myślę, że metal i rock. Myślę, że tak, chociaż jakoś specjalnie się nie ograniczam, chociaż troszeczkę tak, ale bez przesady. Nie jest to ten, kiedyś byłem bardziej zamknięty, a teraz już nie aż tak. Miałeś kiedyś do czynienia z PlayStation lub Xbox? A, no właśnie, nie miałem. Czy masz lub kupisz PlayStation 3, 4 lub Xbox 360 na One? Może kiedyś kupię, ale to myślę, że bardziej pod kątem waszym, jak już się ten kanał rozwinie, tylko musiałby się naprawdę mocno rozwinąć, żebym wiedział, że to mi się opłaci, dosłownie opłaci, bo ja dla siebie nie potrzebuję czegoś takiego, więc robiłbym to dla was i ewentualnie musielibyście albo bardzo chcieć, albo by mi się to po prostu mogło wtedy zwrócić, jakby wyszła jakaś gra na konsolę, ja bym sobie wtedy w nią pograł i mógłbym na tym zarobić, no to myślę, że tak. Nie bierzcie tego jako sprzedanie się, bo to troszeczkę o to w tym chodzi, nie? Czy wiadomo, że ja to robię dla pasji, co zresztą widać, bo ja <laughs> niedługo będę miał pierwszą wypłatę z YouTube'a, robię chociaż ponad rok, a mogę wam zdradzić, że będę miał około 150 zł. Da.
<laughs> No właśnie. Gdybyś miał, to już było, miałeś kiedyś do czynienia z... To już było, dobra, pokaż mnie, dobra, lecimy następne pytanie. Dlaczego jak jest odcinek z widzami Robocraft nie mówisz, kiedy będziesz aktywny, gdybyś mówił, to by było zielono od góry do dołu? Ponieważ nie wiem jak, mógłbym to w sumie pisać na Facebooku, ale nie wiem, czy po prostu jest sens. Może kiedyś tak zrobię, jeśli... I tak, mam do was prośbę, bo już tak postanowiłem, że tak zrobię. Następnym razem, jak będę coś takiego robił, to napiszę to na Facebooku i wtedy dajcie lajka temu statusowi, jeśli go zobaczyliście i jeśli chcecie coś takiego. Bo na przykład, wiecie, ja nie będę mówił na przykład z dwudniowym wyprzedzeniem albo z pięciogodzinnym wyprzedzeniem. Ja będę mówił z 10-minutowym wyprzedzeniem, więc myślę, że to troszeczkę nie ma sensu. Wątpię, żebyście to zobaczyli, chyba że będziecie mieli włączone powiadomienia na moim kanale, w sensie będziecie mieli, będzie się robiło tak, że wam będą powiadomienia wyskakiwać, jak ja coś dodam, nie? No to ewentualnie ten. Dlaczego ja się zawsze czymś bawię? No pewnie muszę. Swoją drogą to często a propos tego, że się czymś bawię, ludziom się wydaje, o, jesteś nieśmiały, albo o, denerwujesz się, ja po prostu nie mam co robić z rękoma, na przykład jak, o, na przykład spotkałem się z sytuacjami, o, rozmawiał z dziewczyną i się tutaj za ręce coś tam ten i sobie wyginał palce, ale się denerwował, no kurwa jasne. Dlaczego jest odcinek z bla, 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 to już mówiłem, dobra, czyli po prostu mogę zrobić taki test, ale dajcie wtedy lajka, żebym wiedział, że to się wam przydaje. I tyle. Następne pytanie. Pał. O, to jest ostatnie 50 pytań od Minetacji i zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało. I teraz tak, zaczynamy. Kiedy to Heroes 5? Ma być Heroes 5. To jest rozkaz? Phi, w takim razie nie będzie go nigdy. Nie no, ale tak na serio to... A, damn, Stosiu, co ty robisz? O! Tutaj będziecie mieli cenzurę. Przechodzimy do tego znowu. Wybaczcie mi taką sytuację, zapomniałem się wytegesować z tego świata. Następne pytanie. Nie, przechodzimy do tego Heroes 5. Ja już nawet kiedyś próbowałem nagrać to Heroes 5, ale powiem ci, że ono ma 12 miejsce w ankiecie, więc wcale nie jest powiedziane, że ja miałem to nagrać. Jakby było na pierwszym, drugim, trzecim, no to już pewnie by było. Ale że jest na 12, no to myślę, że jeszcze troszeczkę poczeka. Jak znajdę więcej czasu, na razie i tak niby po dwa filmy dziennie są, a i tak się z tym nie wyrabiam, bo po prostu nie mam czasu. No ale nic na to niestety nie poradzę, więc po prostu nie miejcie mi za złe tego troszeczkę trudnego dla mnie okresu, szczerze mówiąc, no bo w sumie... O kurna, ale zajebista zabawa, mogę tak sobie latać jak bazyliszek. Dobra, zostawiam to w pizdu, wezmę sobie, nie wiem, łyżeczką się pobawię, ale łyżeczka jest nudna. O, korek od butelki, idealnie. I czy ja coś chciałem jeszcze powiedzieć? Myślę, że będzie Heroes 5, ale jeszcze nie teraz. Następne pytanie już odpowiadałem na to. Nie mam, tak dla pewności. Po ilu odcinkach masz zamiar zakończyć Robocrafta? Czy dobijesz do 100?
Nie wiem. Po 75 robimy taką samą ankietę jak po 50 i wtedy się okazuje, czy ja chcę grać, czy wy chcecie, żebym grał i tak dalej. I to się zobaczy. Następne, jaki jest twój ulubiony typ gier? Nie mam dokładnych, ale myślę, że RPG, strategie, RTS w sensie, chociaż turówki też, więc w ogóle strategie strategiczne, RPG i FPS. Tak, tak mi się wydaje. Jaka jest twoja ulubiona gra? To już mówiłem, nie do końca wiem. Czy był taki moment, w którym przestało ci się chcieć nagrywać? Było dużo takich momentów, ale zwykle jakoś nie odbijało się to na was aż tak bardzo. Zwłaszcza, że to było kiedyś raczej, jak nie miałem jeszcze widowni tak naprawdę. Ja miałem tam, nie wiem, 50 widzów i <laughs> kurwa, mogłem nie wrzucać przez miesiąc i tak by nawet nie było jednego komentarza, dlaczego nie nagrywasz. Ale jakoś tam ten, ale ostatnio było nawet coś takiego. Tylko miałem tak bardzo w przód, że później przez cały tydzień nie nagrywałem nic zupełnie, a wyście tego nie odczuli, bo miałem <laughs> nagrane na następny tydzień calusieńki, więc i jeszcze na kawałek następnego, więc jeszcze na początek następnego nie musiałem się śpieszyć, tylko nagrywałem ten i jakoś to tam wychodziło, że było git. Ale czasem po prostu mówię, że mi się nie chce, że coś tam, bo nie ma sensu się kurde męczyć, co ja robię. A dobra. Następne pytanie. Czy twoi rodzice nie mieli nic przeciwko twojemu nagrywaniu, czy wiedzieli od początku? Mój tata nie wiedział od początku, ponieważ nie mieszkamy razem, a moja mama wiedziała od początku, jak można nie wiedzieć, no <laughs> tak naprawdę. No i tyle. Czy mieli coś przeciwko? Nie. Dlaczego mieliby mieć coś przeciwko temu? Może dlatego, że się drę, ale to najwyżej, żebym się nie darł, tylko mówił spokojnie, ale nie o samo nagrywanie chodzi. Jakie masz oceny? Lepiej nie mówić. <laughs> Czy otarłeś się kiedyś o śmierć? Myślę, że nie, chociaż często mówiłem, że o, otarłem się o śmierć, jak na przykład spadałem z deski, czy z czegoś tam spadałem, czy coś tam. Kiedyś, tak jak mówiłem, miał mnie potrącić, prawie mnie potrącił maluch, ale to właściwie, nawet jakbym mnie potrącił, to nic by mi się nie stało. Myślę, że nawet bym nic nie złamał, ani nic. Co tam, bracie? Tak na szybko. A, dobra, to wbijaj na chwilę, tylko cicho bądź. <laughs> Skarpetki sobie bierze. Następne, czy kiedykolwiek symulowałem chorobę, aby nie iść do szkoły? No pewnie, że tak. <laughs> Ktoś tak nie robił, to trzeba być debilem, żeby tak nie robić nigdy. Następne pytanie. Czy wkurzają cię komentarze typu, czy nagrasz ze mną? No, strasznie mnie wkurzają, chociaż nie jest ich dużo, na szczęście na razie. Ale jak kiedyś będzie ich więcej, to chyba dostanę pierdolca i zacznę banować wszystkich, którzy tak się pytają, bo po prostu nie chcę z wami nagrywać na razie. No nie wiem, jak będę coś takiego organizował, to ze wszystkimi, a nie tak Ten, ja w ogóle to na razie jakbym nawet znalazł czas, to jeśli to się wszystko będzie rozwijać, będzie coraz więcej takich próśb i w końcu nie będę wyrabiał, przestanę to robić i jak będę miał, nie wiem, tam ileś tam tych próśb dziennie, to później, o, sprzedał się, bo już go widzowie nie interesują, teraz tylko hajs go interesuje. Był jakiś taki przypadek właśnie, był taki youtuber, który miał dokładnie taką sytuację i później go zaczęli hejtować. Jakoś coś tam uspokoiło po pewnym czasie, ale na początku miał ciężko. Gdzie jest następne pytanie? Masz jakiś plan na wakacje? Coś tam mam, ale tu nie będę gadał, nieważne. Czy wszyscy twoi znajomi wiedzą, że nagrywasz? Proste pytanie, nie wszyscy, ale nie kryję się z tym, jak ktoś by mnie zapytał, to bym powiedział, ale nie wszyscy wiedzą. Czy kiedyś zgubiłeś się w markecie i szukałeś mamy, taty? Nie, no czasem było tak, że chodziliśmy z bratem po zabawki na przykład i później taty nie było albo mamy tam, gdzie byli wcześniej, ale to nie było jakieś super straszne zgubienie się, nigdy nie miałem tak, żebym się zgubił jakoś tak strasznie. I co ja tam mam? Następne pytanie. Bam, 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 bam. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Czy wdałem się kiedyś w bójkę? Kiedyś było coś takiego, że prowadziliśmy taką wojnę międzyklasową. Ja byłem w trzeciej klasie, wtedy prowadziliśmy z taką drugą klasą. Ja tam się za bardzo w to nie angażowałem, ale kiedyś jeden z takich typów napluł mi na koszulkę i wpadłem w szał. Złapałem gościa, zacząłem go tłuc po mordzie. <laughs> I zacząłem go tłuc po mordzie, jak pani przerażona, wiecie, odciąga mnie i ten, ja ją odpycham i <laughs> tłukę go dalej po tej mordzie. I to takie śmieszne było. A i jeszcze było później coś takiego, że on się chciał ze mną ustawić na solo i tam sobie przyszliśmy sobie z kolegami na to miejsce. Oczywiście oni byli tylko tak dla towarzystwa, bo żeśmy sobie chodzili, tylko ten, więc przyszli. On też był z kolegą, więc to nie było tak, że się przestraszył, że będziemy go klepać w tych. I zaczął nas wyzywać i coś tam i zaczęli uciekać z kolegą. No to myśmy ich dogonili i też dostali ten, ale to już nie było aż tak hardkorowe jak tamto, <laughs> więc nie. I gdzie jest następne pytanie? Jaką masz... Nie, czekajcie. Na jakiej stronie najczęściej grasz w gry przeglądarkowe? Nie, kurna! Skupiłem się! A, tutaj, dobra. Czego boisz się najbardziej? Najbardziej boję się... Czego ja się kurna mać boję? Nie mam pojęcia. Boję się marnowania czasu, to mnie po prostu denerwuje. To jest najbardziej denerwująca rzecz, marnowanie czasu, po prostu. O, więc boję się, że nie przeżyję w moim życiu tego, co mógłbym przeżyć przez to, że marnuję czas, na przykład na uczenie się biologii. Na przykład, no. Jaki miałeś najgłupszy sen, a jaki najfajniejszy? Najgłupszy sen, mogę to powiedzmy przeinaczyć na najbardziej denerwujący sen, ponieważ najgłupszy nie mam pojęcia, a najbardziej denerwujący był taki, że siedzi sobie dwóch ziomców przy stole, jeden rysuje małe kółeczko i mówi, że narysował największe kółeczko czy coś takiego I drugim takie i rysuje troszeczkę większe. I tamten to jest największe kółeczko i rysuje troszeczkę większe. I później tamten i rysuje troszeczkę większe. I tak cały czas. To jest najbardziej frustrujący, denerwujący sen, jaki jest. Później oni używają jakichś machin, ogromnych ołówków do rysowania ogromnych, ogromnych kół. I tak to było dosłownie o maciupeńkę. Te kółka się prawie od siebie nie różniły. I to po prostu siedziałem tam, po prostu dostawałem pierdolca, jak się budziłem, to taki wkurwiony byłem, po prostu taka frustracja, masakra. A najfajniejszy sen? Trudno powiedzieć, miałem taki fajny sen świadomy, bo kiedyś się bawiłem w świadome sny, no miałem tam ze 2 czy 3 razy takie, tylko że z tych 2 czy 3 razy, tam nie pamiętam dokładnie ile miałem tych snów, od razu się wybudziłem, a jeden był taki, że się nie wybudziłem od razu, tylko że głupi byłem i zamiast to wykorzystać w jakiś fajny sposób, to zacząłem sobie latać, ale i tak było fajnie i sobie latałem tam pomiędzy drzewami i tak dalej. No i było naprawdę fajnie, ale jest jeszcze inny taki sen, bo ja często mam coś takiego, nie wiem czy wy też, że mam sny seriale, czyli że właśnie jest sobie sen, który się zaczyna jednej nocy, później drugiej jest kontynuowany i tak powiedzmy przez 2 tygodnie. I mam też powtórki tego i to jest naprawdę fajny sen był, więc czasem mam też powtórki, co kilka lat mi się śni znowu i bardzo w sumie bym chciał, żeby się znowu przyśnił, bo ze 2 lata już mi się nie śnił ten sen. W każdym razie polegał na tym, że byłem właśnie jakimś tam rycerzem i tam miałem jakieś swoje przygody i to jest naprawdę, naprawdę zajebiste, bo ja zawsze chciałem być bohaterem RPG i właśnie w tym śnie jestem, a to jest fajne, bo ten sen nie jest właśnie taki w jedną noc, tylko trwa kurna powiedzmy 2 tygodnie, co jest po prostu zajebiste. Jaka była najgłupsza rzecz, którą zrobiłeś w życiu? Nie mam pierdzielonego pojęcia. To tak naprawdę to ja nie wiem, co to może być. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. <laughs> Co robisz, gdy nie masz co nagrywać, się nudzi? Nie mam takich momentów właściwie. Nie mam takich momentów, bo... Znaczy czasem mam takie momenty, jak moja kochana mamusia, którą bardzo kocham, zabiera mi myszkę i wtedy do komputera i wtedy nie mogę siedzieć przy kompie i właśnie i wtedy nie mogę nagrywać. I wtedy mi się czasem nudzi, jeśli też nie mogę wyjść na dwór, bo na przykład zła pogoda czy coś tam, to wtedy mi się nudzi. Często na przykład siedzę, oglądam telewizję i czuję, że marnuję czas, a tego najbardziej nie lubię. A jak siedzę przy kompie, to raczej mi się nie nudzi, bo albo coś oglądam, albo nagrywam. I to właściwie tyle. Ewentualnie czasem coś tam pogram ze znajomymi, ale naprawdę nie mam takich możliwości, żeby mi się nudziło, bo jeśli nie mam co nagrywać, albo mi się po prostu nie chce nagrywać, bo tak też czasem jest, raczej nie mam czegoś takiego, że nie mam co nagrywać, bo jeśli nie mam co nagrywać, powiedzmy już na ten tydzień, to sobie układam plan tygodnia na następny tydzień i później nagrywam wobec, znaczy patrząc na tamten plan tygodnia, więc no tak to nie mam raczej. A jeśli mi się właśnie nie chce, no to nie wiem, to sobie pogram z tym kolegą, pogram z tamtym kolegą, tutaj sobie obejrzę coś tam, jakiegoś let's playa, czy coś, no to różnie bywa. Następne pytanie. Za ile czasu średnio zbierasz na kamerkę? Nie wiem, właśnie to jest problem. Zobaczymy, jak to będzie, może za jakiś tydzień czy dwa, jak już dostanę hajs z YouTube'u, chociaż nie wiem, kiedy dokładnie to nastąpi. To nie wiem. Ale no cóż, za ile czasu średnio zbierasz na kamerkę? Myślę, że wtedy jak kupię mieszkanie, to kupię i kamerę, więc... Znaczy sprzedam mieszkanie, to kupię kamerę. No i tak to myślę będzie, ale nie mogę powiedzieć, kiedy to będzie, po prostu nie mam pojęcia. Na jakiej stronie najczęściej grasz w gry przeglądarkowe? Nie mam takiej strony, gram różnie. Patrzę sobie na jeja czasem, na jakieś CDA, na jakieś gry, coś tam, Wyspa Gier, no różnie, różnie, naprawdę różnie. O której godzinie najbardziej lubisz nagrywać? Nie mam takiej godziny, ja zawsze lubię nagrywać. Jaką masz przeglądarkę? Google Chrome, to już mówiłem. Czy kiedykolwiek skusisz się na zbudowanie latającego pojazdu w Robocraft? Tamten pierwszy ci robił takie akrobacje, bo nie miałeś to, bla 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 bla, bla, bo wiem. Nigdy chyba się nie skuszę, chociaż ostatnio stwierdziłem, że może się skuszę, bo dostałem, wiecie, te skrzydła i tak dalej, dodali to ten, ale mi się nie chce, po prostu jakoś mnie to nie jara. Tam kiedyś chyba napisałeś, że czy ja mówiłem, że to jest, bo to jest do dupy? Chyba tak nigdy nie mówiłem, ktoś tutaj chyba przeinacza moje słowa, tak mi się wydaje, chociaż może tak powiedziałem, ale to nie o to mi chodziło raczej, że jest do dupy, tylko że jakoś, no nie wiem, nie podoba mi się to. Ja wolę, powiedzmy, sobie śmigać na lądzie, to nie dla mnie takie w powietrzu latanie. Nie w tej grze przynajmniej. Następne pytanie, czy zauważasz te wszystkie zmiany w Robocrafcie? Zauważam te wszystkie zmiany w Robocrafcie, oczywiście da się ich nie zauważyć. Ile średnio filmów wrzucasz rocznie? Nie mam pojęcia, no teraz mam jakieś 500, 6, nie wiem ile mam tych filmów, 600, coś takiego. A nagrywam troszeczkę ponad rok, więc no macie odpowiedź. Tylko że no kurda, te filmy kiedyś były takie słabe, no, aż mi szkoda czasu na to, że... No ja właśnie tak jak wam mówię, strasznie nie lubię marnowania czasu, a tak mi szkoda tego czasu, który zmarnowałem na robienie tak słabych materiałów. Teraz moje materiały pewnie też są dość słabe, zobaczymy za parę miesięcy. No ale tak jak mi się wydawało, że pierwsze odcinki z Robocrafta to już, ale ja jestem genialny, coś super ten, a jak teraz oglądam, to wcale nie są aż takie super. I te moje materiały, które robię teraz, mi się dużo bardziej podobają, więc cały czas idę do przodu i bardzo się z tego cieszę. Masz jakieś plany na wakacje? Mam, ale nie powiem jakie, bo co? Byłeś kiedyś za granicą, to już mówiłem. Ile osób dokładnie cię teraz ogląda? W sensie ilu widzów mam aktualnie na kanale? To zaraz, ale to już sprawdzaliśmy. 1538 chyba, czy 39.
Następne pytanie. Masz telefon dotykowy czy standardowy? To jest w sumie śmieszne, bo mi się wydaje, że standardowy telefon to już jest właśnie dotykowy, ponieważ smartfon stał się standardem. Ale chodzi o to, że raczej mam taki smartfon. Nie jakiś super jakości, ale smartfon jest i jest, tylko że troszeczkę zdupiony jest ten aparat. No i tyle, no. Czy coś jeszcze? No nie, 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 dobra. Następne pytanie. Gdzie tutaj jest? Co sądzisz o NKPL? No ja nie wiem, no chyba tylko lamusy już tam siedzą. Kiedyś oczywiście miałem naszą klasę, ale już nie mam. Dobra, jaki jest twój ulubiony film? Już mówiłem. Święty Graal Monty Pythona chyba, chociaż nie jestem pewien. Ulubiony typ muzyki, metal, rock. Jaki jest ulubiony aktor, aktorka? Nie mam czegoś takiego, ponieważ się nie znam. Jaki jest twój ulubiony piosenkarz, piosenkarka, zespół muzyczny? Zespół muzyczny, Sabaton, Black Sabbath? Chociaż, kurde, nie wiem. Trudno powiedzieć. Kim Baton. <laughs> Nie, no nie wiem. Trudno powiedzieć, naprawdę. No mam dużo zespołów, których lubię słuchać, ale taki ulubiony, myślę, że Sabaton albo Black Sabbath to jest tak mniej więcej na równi. Twoja ulubiona kreskówka z dzieciństwa? Phi, czy ja wiem, jaka jest moja ulubiona kreskówka z dzieciństwa? Naprawdę bardzo trudno powiedzieć. Kreskówka z dzieciństwa. Nie wiem, jakieś domówki, czy coś tam. Nie wiem, trudno powiedzieć, naprawdę. Następne. A, Pokemony! Oczywiście, że Pokemony. Oczywiście, że Pokemony. Dobra, następne pytanie. Znasz SKKF-a, Blowa, Reziego itp. A da się ich nie znać? Następne pytanie, bo już muszę kończyć, bo kurna mam obiad zaraz. Znaczy już mam obiad, a nie zaraz. Dobra, oglądasz czasem jakieś odcinki Roya? Tak, czasem oglądam, ale nie subskrybuję go. Ja tylko czasem sobie wbijam na jego kanał. Masz czasem tak, że jeśli ktoś nakręcił 40 minut odcinka i ciągle jest coś śmiesznego, to odcinek staje się nudny? Nie, to jest dziwne. Jaką masz długość i kolor włosów? Dosyć długie i brązowe. Jaka jest twoja ulubiona piosenka? Nie mam ulubionej piosenki. Jaki film ma według ciebie najlepszy podkład muzyczny? Nie mam pojęcia. Ile czasu dziennie poświęcasz na YouTube'a? Tak jak sobie poprzednio wyliczyłem, to wychodzi, że mniej więcej 3 godziny, tylko że no wiecie, jak ja na przykład coś renderuję, bo to jest wliczone w te 3 godziny, no to zwykle na przykład albo wychodzę, albo idę się wysrać, czy coś, to się tam robi, nie? I przez ten czas to się tam, wiecie. Więc teoretycznie 3 godziny, ale w praktyce wychodzi mniej. Jaką, to już było, bla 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 bla, co jakiś czas wychodzisz, o ile w ogóle wchodzisz na Gmaila. Wchodzę codziennie kilkanaście razy. Widziałem już twoje te projekty, przepraszam, że zapomniałem na nie odpisać znowu. Ale dzięki ci za nie i na pewno je zastosuję, jak już w końcu znajdę czas na to, żeby pograć tego Robocrafta do jasnej cholery. I czekam jeszcze na widok od boku.
Kiedy masz urodziny? 11 sierpnia, 11 sierpnia. Oglądałeś Super Jedynkę? Nie mam pojęcia, co to jest. Nie czytam dalej pytania, ponieważ po prostu nie mam pojęcia, co to jest. Jaka jest twoja wymarzona praca? YouTuber. <laughs> Co tu dużo mówić, YouTuber. Kim chciałeś zostać z zawodu, gdy byłeś młodszy? Nie mam pojęcia, chyba nigdy nie chciałem zostać kimś. Chyba aktorem kiedyś, bo moi rodzice mają takie wykształcenie bardziej aktorskie. Czy moja mama tam teatralne jakieś tam, a mój tata po prostu jest aktorem. Nie wiem, jak to tam dokładnie. Chyba chciałem być aktorem, ale to mi jakoś szybko przeszło i tyle. <laughs> Następne pytanie. Z kim chciałeś... Nie, to już było. Czy w najbliższym czasie będzie jakiś live z Robocrafta? O rany, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Ja się do tego zbieram już od tak dawna, ale nie wychodzi mi to. Jeśli tak, to czy będziesz nim budował swój pojazd? Możliwe, nie wiem. Jeśli tak, to ile czasu wcześniej, czy w ogóle zapowiesz go na YouTube? Zapowiem go na pewno z dość dużym wyprzedzeniem. Ile w tym momencie masz stopni za oknem? Pewnie jakieś 150 milionów. No dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki jeszcze raz za 1500 subskrypcji. Ja spadam na obiad, bo już pewnie wszystko jest zimne. Chociaż w sumie nie wiem, co ja mam z tego na ten obiad. Coś chyba z truskawkami, więc może i być zimny. Więc dobra, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania filmu oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. I jeszcze proszę was o zadawanie pytań na następny Q&A. Jeszcze raz bardzo, bardzo wam dziękuję za 1500 subskrypcji i siema. Hola, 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 to jeszcze nie koniec, zapomniałem o pytaniach z Facebooka. Już na szybko je tylko przeczytam, bo właściwie już naprawdę nie chce mi się, wiecie, edytować tego wszystkiego i tak dalej, więc po prostu zobaczycie sobie na takim tle. No i dobra, może zaczniemy. Pierwsze pytanie to po prostu ile masz lat? No to takie pytanie już odpowiadałem, ale i tak odpowiem, że mam 17 lat. Inne pytanie, czy brałeś kiedyś jakieś używki? Tak. <laughs> Co najbardziej lubisz robić? Co najbardziej lubię robić? Nie wiem, nagrywać, jeździć na desce, spotykać się ze znajomymi, coś takiego. Co robisz w wolnych chwilach? To, co najbardziej lubię robić. Czym się zajmujesz? YouTube? W cudzysłowie nauka? <laughs> Tym. Moje pytania, ci chyba bla, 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 nie, to jest sorry. I jeszcze jedno pytanie, jaka jest twoja ulubiona gra? To już odpowiadałem, nie mam do końca ulubionej gry. I czy uprawiasz jakiś sport? Nie uprawiam w sumie żadnego sportu. Tak, co jak w ogóle gadam? Nie wiem, dlaczego tak powiedziałem. Jeżdżę na deskorolce i ćwiczę sobie parkour, ale to ten parkour to tak średnio, wiecie, no bo to tak sobie ćwiczę, biegamy, coś tam, ten, mam nadzieję, że kiedyś coś z tego wyjdzie, a na desce jeżdżę, wydaje mi się, całkiem nieźle i już dość długo, więc myślę, że to na pewno można zaliczyć do czegoś takiego. I dobra, i to by było na tyle, więc jeszcze raz wam bardzo, bardzo dziękuję za to, że jest was aż tyle, już 1540 i I tyle, no po prostu dzięki jeszcze raz i po prostu siema. A i nie zapomnijcie zadawać pytań. Następne Q&A czekają. Oczywiście i tak będą jeszcze zapowiedzi, tam też będziecie mogli zadać pytanie, ale i tak warto, żebyście już to pytanie zadali. No. To elo.